Sponsorowany przez producenta baterii Duracell.
Mózg ludzki ma przeogromne możliwości. Czy może mu dorównać jakiekolwiek urządzenie elektroniczne? Uczeni od dawna usiłują stworzyć maszyny obdarzone sztuczną inteligencją.
The mind is a symbolic processing entity.
Umysł jest umownym bytem przetwarzającym dane.
The brain is, so to speak, the hardware on which the mind runs.
Można go porównać do oprogramowania.
Mind is analogized to software.
Mózg zaś można porównać do komputera, na którym pracuje umysł.
Brain is analogized to hardware.
W roku 1947 angielski matematyk Alan Turing pierwszy przedstawił koncepcję inteligentnych komputerów. W czasie II wojny światowej przyczynił się do złamania kodów Enigmy, niemieckiej maszyny szyfrującej. Po wojnie Amerykanie J. Presper Eckert i John Mauchly kontynuowali pracę nad stworzeniem programowalnego komputera. Nazwali go elektroniczną, programowalną maszyną cyfrową, w skrócie ENIAC. Zajmował on całe pomieszczenie, ważył 30 ton i potrzebował 200 kW mocy. Podstawą jego działania było ponad 19 tysięcy lamp próżniowych.
We went to great efforts to design the circuits with a set of mathematical rules which ensured that all the parts could be out of tolerance by the maximum expected amounts and still work.
Projektowaliśmy obwody elektryczne w oparciu o takie zasady matematyczne, żeby nawet na granicy tolerancji wszystkie elementy mogły działać prawidłowo. Tak więc nawet gdyby wszystko poszło jak najgorzej, maszyna nadal byłaby sprawna.
We called this worst, worst design, meaning if everything was in the worst, worst way, it would still work.
Jednak z racji rozmiarów i ceny urządzenie mogło zainteresować jedynie instytucje rządowe i armię. Dzięki rozwojowi elektroniki komputery stawały się coraz mniejsze i tańsze. Lampy ustąpiły miejsca tranzystorom, ale prawdziwy przełom nastąpił po wprowadzeniu układów scalonych.
By making things smaller, everything gets better simultaneously.
Wszystko, co mniejsze, jednocześnie jest lepsze.
The electronics become higher performance, they dissipate less power, they become a lot more reliable, particularly in complex systems.
Elementy elektroniczne stawały się sprawniejsze i znacznie bardziej niezawodne, zwłaszcza w skomplikowanych systemach.
But most importantly, they become cheaper.
Przede wszystkim jednak były coraz tańsze.
If the auto industry had moved at the same speed as our industry, your car today would cruise comfortably at 1 million miles an hour, probably get a half a million miles per gallon of gasoline.
Gdyby przemysł motoryzacyjny rozwijał się równie szybko, współczesny samochód mógłby bezpiecznie jechać z prędkością 1,5 miliona kilometrów na godzinę, a litr paliwa wystarczyłby mu na przejechanie 200 tysięcy kilometrów.
But it would be cheaper to throw away your Rolls Royce and buy a new one than to park it downtown for the evening.
Zamiast płacić za parkowanie, taniej byłoby zostawić Rolls-Royce'a, a potem kupić nowego.
Komputer pokaże swoje prawdziwe możliwości, jeśli dorówna człowiekowi.
Już w roku 1950 Alan Turing rozważał, jakie warunki musi spełnić maszyna, żeby można było ją uznać za inteligentną. Współczesna wersja testu Turinga polega na tym, że obserwator prowadzi pisaną rozmowę z człowiekiem i komputerem.
Turing's argument is that if the judge cannot tell which is which, then we should credit the machine with the same kind of intelligence as has been credited to the unseen human being.
Według Turinga, jeśli obserwator nie potrafi odróżnić człowieka od maszyny, należy uznać, że jest ona równie inteligentna jak niewidoczny rozmówca.
Dotychczas żaden program komputerowy nie poradził sobie z niuansami ludzkiej konwersacji.
The story of computers is often told as a story of objects built by engineers on which other people then ran programs, and then other people came along and said, oh, let's see if we can make the programs into something like intelligence.
Historia komputerów często jest opowieścią o sprzęcie skonstruowanym przez inżynierów, na którym inni ludzie zainstalowali swoje oprogramowanie, a jeszcze inni powiedzieli: ciekawe, czy z tych programów da się zrobić coś inteligentnego.
Jednak na jednym polu człowiekowi wyrósł godny rywal. W roku 1997, po latach niepowodzeń, superkomputer IBM Deep Blue wygrał w szachy z mistrzem świata Garrym Kasparowem. Pozbawiony ludzkich emocji Deep Blue spokojnie i szybko analizował miliony wariantów posunięć. W ostatecznej rozgrywce zmusił Kasparowa do poddania partii. Firma IBM buduje coraz potężniejsze komputery. ASCII Purple ma pamięć 400 tysięcy razy pojemniejszą niż standardowy komputer osobisty. To pierwszy komputer, który jest w stanie wykonać 100 bilionów operacji na sekundę. To już jest moc porównywalna z ludzkim mózgiem.
A lot of people call these machines giant brains, and whenever I hear the term, it makes me shudder, because they are giant, giant tools.
Zawsze się buntuję, gdy ludzie nazywają te urządzenia wielkimi mózgami, ponieważ superkomputer to nie mózg, tylko potężne narzędzie.
They're certainly not giant brains.
Posiadanie takich narzędzi nie obniża pozycji człowieka, tylko ją podnosi.
And if you have good tools, you're upgrading man, not downgrading him.
Stworzenie inteligentnych komputerów wydaje się być w zasięgu ręki. Jednak nie wykorzystamy w pełni ich potencjału, jeśli będą tylko nieruchomymi skrzynkami. Komputery sterujące własnymi ruchami i porozumiewające się z otoczeniem – oto prawdziwy cel tych, którzy pracują nad stworzeniem sztucznego życia.
At the present time, we have the intelligence in machines equivalent to that of a cat.
Obecnie dysponujemy sztuczną inteligencją na poziomie kota.
Projecting forward, maybe another 5-10 years, and we're up to chimpanzees and apes.
Za 5 czy 10 lat osiągnie ona poziom szympansa. W przyszłości, być może już za 50 lat, stworzymy maszynę, która inteligencją dorówna człowiekowi.
No, my guess would be, what, 50 years? Pick a number out there, and we have something, a machine that is intelligent as a human being.
Przykładem komputera, który steruje własnymi procesami fizycznymi, jest Aaron. Dzieła tego elektronicznego malarza wystawiano na całym świecie. Aaron to program komputerowy, który samodzielnie maluje ciekawe obrazy. Zaprogramował go Harold Cohen.
It will make paintings of anything it knows about.
Aaron może namalować wszystko, co jest mu znajome.
It knows actually relatively little about relatively few things.
Nie jest to jakaś szczególnie obszerna wiedza, ale istotne jest to, że Aaron potrafi ją odwzorować.
Then it has another body of knowledge about how to build that knowledge into a representation.
Malując obrazy, Aaron sam wybiera formę, rodzaj pędzla i barwy. Przejawia niezwykłą kreatywność. Ale czy można to nazwać inteligencją?
I'm not simply talking about having the program randomly change its parameters so it comes up with different images.
Różne obrazy nie powstają dlatego, że program losowo zmienia parametry.
I'm talking about intelligent self-modification.
Mamy tu do czynienia z inteligentną automodyfikacją.
When one uses terms like that, one is thinking in terms of human beings.
Takie sformułowania zwykle odnoszą się do działań człowieka, który ma świadomość tego, co robi.
One is aware of what one is doing. Is the computer aware? I haven't the faintest idea.
Nie wiem, czy komputer też ją ma.
I don't know how to ask the question.
Nie potrafię go o to zapytać.
But I don't think any entity could do anything this complex unless it knew what it was doing.
Moim zdaniem żadna istota nie byłaby zdolna do tak złożonych działań, gdyby nie wiedziała, co robi.
Projektując inteligentne roboty, uczeni szukają inspiracji w świecie przyrody.
All we give the robot in first instance is the ability to move its wheels around, a bit like a child has the ability to try and stand up.
Najpierw dajemy robotowi możliwość poruszania się. Przypomina to sytuację, w której małe dziecko pierwszy raz wstaje.
Well, it has a couple of legs, but it doesn't know how to walk.
Ma nogi, ale jeszcze nie umie chodzić.
In the same way that humans have to learn, it tries different things and by reward learns what is good and what is bad.
Robot też musi się nauczyć korzystać z kół. Robi to metodą prób i błędów.
Stworzenie robotów dorównujących żywym istotom wymaga niezwykłej inwencji. Mamy już na tym polu pierwsze osiągnięcia. Ten japoński robot potrafi się huśtać jak małpa. Trafnie ocenia odległości i wykonuje ruchy w odpowiednich momentach. Wielkie sukcesy w tworzeniu człekokształtnych robotów odnosi japońska firma Honda. Konstruktorzy najpierw skupili się na chodzeniu. Starali się zbudować nogi zdolne do naśladowania złożonych ruchów, jakie wykonuje idący człowiek. Później dodali głowę, korpus i ręce. Poprawili chód i utrzymywanie równowagi, co pozwoliło robotowi chwytać i przesuwać przedmioty. Mierzący 120 cm i ważący 52 kg najnowszy robot Asimo chodzi do przodu i do tyłu, skręca, a nawet pokonuje schody. Roboty również muszą spełniać określone warunki, by można było powiedzieć, że dorównują człowiekowi.
W dorocznych zawodach RoboCup różne roboty grają ze sobą w piłkę nożną. Może się to wydawać zabawą, ale kto wie, czy za 50 lat drużyna robotów nie wygra z jedenastką złożoną z ludzi.
I wonder if we will make robots so much like men and men so much like robots that we eventually lose the distinction altogether and have a combined culture.
Być może roboty tak bardzo upodobnią się do ludzi, a ludzie do robotów, że powstanie nowa, mieszana kultura.
Budując coraz sprawniejsze komputery i roboty, coraz bardziej zdajemy sobie sprawę z naszych ograniczeń. Uświadamiamy też sobie, że naturalne części ciała można łączyć ze sztucznymi. Rozruszniki wspomagające chore serca stały się codziennością. Potrafimy już chirurgicznie leczyć głęboką głuchotę. Być może niedługo będziemy przywracać wzrok ociemniałym. Dzięki mikroprocesorom umieszczonym w mózgu lub w siatkówce, niektórzy pacjenci widzą światło, a nawet podstawowe kształty. Rozwój biotechnologii może doprowadzić do tego, że zaczniemy poprawiać naturę.
Theoretically, you could make the eye sensitive to infrared, or see in the dark, or see heat, or see a lot of things that we can't see now.
Teoretycznie można by uwrażliwić oko na promienie podczerwone, dzięki czemu człowiek widziałby w ciemności.
Współpraca mózgu i komputera może mieć wiele zastosowań. Fale mózgowe mogą na przykład włączać światło. Być może niedługo będzie można myślami kontrolować skomplikowane urządzenia. Uczeni z NASA pracują nad systemem pilotowania samolotu za pomocą myśli.
She's controlling the motion of that simulator, performing a task by controlling the EEG activity in her brain.
Sterowanie tym symulatorem polega na kontrolowaniu aktywności elektrycznej w mózgu.
Now, what's interesting is as a person gets good at this, they do tend to think things like, I want to roll to the right, or I want to roll to the left, or I want to acquire this target on the right or on the left.
Osoba, która nabiera wprawy, myśli w ten sposób. Chcę przechylić samolot w prawo albo w lewo, chcę mieć cel po prawej albo po lewej. Z tymi manewrami kojarzą się określone myśli.
So they do tend to associate thoughts with that, but we're not directly measuring a thought.
Occasionally I might feel frustrated if the cursor doesn't do what I want it to do, but it's just a matter of trying again, and eventually it works.
Czasem złoszczę się, że kursor mnie nie słucha, ale trzeba próbować dalej.
So it's less reliable than moving my arm, which I can do perfectly every time I want to do it.
Sterowanie ręczne jest niezawodne i dokładniejsze, ale w sumie odczucie jest bardzo podobne. Kiedy dobrze mi idzie, robię to automatycznie i naturalnie.
But my experience is pretty much the same. It's automatic, it's natural when it works.
We współpracy mózgu i maszyny najważniejsze jest to, że mózg uczy się i zapamiętuje nowe umiejętności.
Szkot Campbell Aird ma bardzo zaawansowaną technicznie protezę ręki. Steruje nią za pomocą ruchów mięśni ramienia, odbieranych przez specjalne czujniki.
You have to think in a different way. It may be that the muscles that once controlled your elbow movement, you're now using an old thumb movement.
Musiałem zmienić sposób myślenia. Na przykład ruchami łokcia steruję impuls, który kiedyś poruszał kciukiem. A impuls, który otwiera i zamyka dłoń, dawniej poruszał małym palcem.
The opening and closing of the hand could be the small finger movement.
Jednak proteza nie dostarcza mózgowi sygnałów zwrotnych.
It's very difficult to apply pressure to certain things.
Bardzo trudno jest dobrać odpowiednią siłę nacisku.
You have no sensory feedback whatsoever. You just don't know how hard or soft you're pressing, and the results can be
Człowiek po prostu nie wie, jak mocno coś ściska i skutki tego mogą być miażdżące.
crushing.
Uczeni rozważają możliwość wszczepienia do mózgu terminali, które pozwoliłyby sterować protezami wyłącznie za pomocą myśli.
Within 5 years, and maybe 10 years, I believe that we will implant one of these devices in the brain of a paralyzed human volunteer, and we will be able to control stimulation of his paralyzed muscles so that his limb moves again, or if it's more desirable for that patient, to control movements of his own robot arm.
Myślę, że najdalej za 10 lat wszczepimy takie urządzenie do mózgu sparaliżowanego ochotnika. Odzyska on władzę nad niesprawnymi mięśniami, a jego bezwładna kończyna znów będzie się ruszać. W ten sposób będzie też można sterować mechanicznym ramieniem.